Siedzę sobie w lesie, <clears throat> ptaki kwilą, obserwuję oczywiście świat. No nie tyle stąd, tutaj u mnie to niewiele widać, drzew parę naokoło, ale obserwuję świat poprzez internet i telewizję. I tu oczywiście dzieje się tak dużo, że nawet gdybym codziennie Państwu tu opowiadał, co ja na ten temat myślę, to i tak bym wszystkiego nie obgadał. Kiedyś wymyśliłem takie prawo, to prawo się nazywało pierwsze prawo Drozdy. To ono brzmiało tak, że jeśli na świecie coś kiedyś ktoś wymyśli głupiego i coś się może zdarzyć durnego na świecie, to zdarzy się na pewno u nas. Najpierw albo tylko u nas. No i to prawo się cały czas sprawdza, ja nie będę tutaj przypominał, bo po co. Sami Państwo wiedzą, a jak nie wiecie, to się obejrzyjcie o tu, o, o już. A tam o też. <clears throat> No tam to może nie. No i wiecie co? Wysłuchałem w telewizorze, że nasza pani poseł, pan, znaczy posłanka, pani Grodzka, ona kiedyś była panem jakimś, ale wtedy nie była poseł. Teraz jest poseł, pani Grodzka, wykombinowała taką ustawę, w której ona mówi, że człowiek powinien w, sam decydować o tym, jakiej jest płci. Ale nie, żeby to tam jak jest mały gówniarz czy coś, nie, nie. On tak najlepiej po trzynastym roku życia, mniej więcej jak szesnaście lat, to żeby wtedy powiedział, że on jest chłopczyk albo on jest dziewczynka, a nie, może do tego czasu jeszcze trzecią płeć wymyślą. No i ona coś takiego powiedziała i, i, i ja myślałem, że tak sobie tak pieprznęła, bo to sezon ogórkowy, wiadomo, lato, a tutaj oni pokazują jakiegoś posła poważnego z tej platformy, co jest obywatelska, i ta, ten poseł mówi, no trzeba by się zastanowić, bo rzeczywiście człowiek musi mieć możliwość stanowienia. No i teraz wiecie co, no, trzynaście lat, czy tam piętnaście, jakiś chłopak powiedzmy, będzie mógł powiedzieć, że on jest dziewczynka. Ja pamiętam, jak miałem tyle lat, bo po mnie nie widać, ale kiedyś miałem piętnaście, szesnaście, nawet byłem wtedy wybitny sportowiec, junior i bardzo daleko skakałem w dal. To ponad sześć metrów, jak miałem gdzieś piętnaście lat, naprawdę. To teraz sobie trudno wyobrazić, żeby taką masę przenieść na szesnaście, na sześć metrów i dalej, ale kiedyś tak było. I jako sportowiec, no to myśmy sportowcy, chłopcy, jeździli na obozy kondycyjne, a jeździły też sportsmenki dziewczynki. No i one też ćwiczyły, no ale one mieszkały w innych tam częściach tego obozu kondycyjnego, a tego ośrodka całego, a my w innych. No ja się teraz znałem wtedy i myśmy strasznie byli ciekawi, jak jest tam, u nich tam, pod tym prysznicem, albo tam Jak one, o czym one rozmawiają i tak dalej. No i poza tym chłopcy mieli znacznie lepsze wyniki sportowe niż dziewczynki. No powiedzmy, gdybym ja wtedy z moimi wynikami w skoku w dal, w biegu przez płotki, w biegu na sto metrów był dziewczynką, no to ja bym był rekordzista Polski, rekordzistka Polski i mnie by to do kadry wzięli od razu, a jako chłopczyk to słabizna. Znaczy byłem tam w czołówce jakiejś, ale gdzie tam do pierwszego miejsca? No i sobie wyobraźcie, że ja mógłbym wtedy w takim sobie powiedzieć, że proszę bardzo, ale ja nie jestem chłopczyk, bo pani powiedziała tak, ta pani Grodzka, że to by w tej propozycji tej całej ustawy jest tak, że nie żeby trzeba było robić jakieś medyczne działania. Nie, nie, wystarczy powiedzieć, że on jest ona, albo ona jest on. I już. No, tak, że nie trzeba nic obcinać albo coś przyprawiać, nic. Tak, taki przepis i poważnie ludzie na ten temat zaczęli dyskutować. No, jakie to jest fakt, że człowiek czasami jest zaskakiwany. Na przykład się, no, weźmy teraz ten, urodziło się dziecko tem królewskie tej księżnej, no i o, o chłopczyk. No ale jakby był w Polsce już za czasu tej działania ustawy, to by nie mogli tak powiedzieć. Musieli powiedzieć, urodziło się dziecko. I aż sam nie powie, co on chce, to będzie on, ono tylko, a nie on, ani ona. No tak, tak będzie. Ale przecież dlaczego tylko płeć człowiek ma decydować? A na przykład kolor skóry. No ja się urodziłem, jak widać, prawda, bladolicy, ale a może ja chciałem być Japończyk? <clears throat> I albo, a już nie, albo daj Boże jeszcze, jeszcze czarniej na twarzy. No to ja mógłbym na przykład w wieku siedemnastu lat powiedzieć, że ja jestem Afroamerykanin i wtedy nie trzeba było zmieniać koloru skóry. Tylko zeznać, że się jest Afroamerykanin. O. A w ogóle dlaczego ja, jak się urodziłem, to jestem Polak? A to dlaczego mnie takie nieszczęście spotkało? A przyszło, może ja chciałem się urodzić Szwajcar. To też powinno być tak, że ma szesnaście piętnaście lat i mówię, mama, ja jestem Szwajcar i już. A po co mama? A dlaczego akurat ta mama, prawda? Czy nie powinno być tak, że, że jak już y, wolny człowiek, to może te ci rodzice mu nie pasują. A może on by chciał mieć innych rodziców, mama, tata i też powinno być siedemnaście lat, on czy tam piętnaście, czternaście tego, on deklaruje, że jego mama jest George Bush, albo tata George Bush, a nie wiadomo, czy George Bush byłby wtedy mężczyzna, czy, czy kobieta, to nie wiadomo. Albo, że, że, że nawet może Donald Tusk ktoś chce być, żeby był jego ojciec. Możliwe, tylko że nie wiadomo, czy Donald Tusk chce być mężczyzną, czy kobietą. Może to jest ona, Tusk, jak będzie mogła zeznać, bo na razie jest tak, że od szesnastu lat, ale powinno być, że działa wstecznie, żeby taki jak ja, który ma dzisiaj ma ponad sześćdziesiątkę, żebym też mógł się w końcu określić, że ja od szesnastego roku chciałem być dziewczynka i ja chcę być dziewczynka. No. Kochani, uważam, że to Polska jest naprawdę winkelrydem narodów. My jesteśmy liderem zawsze takie pomysły, że cały świat na pewno zaskoczymy. I cieszę się, że to u nas się dzieje. Zastanówcie się teraz, w łeb się klepnijcie, w łeb tu. Czy wy jesteście dziewczynka, czy chłopak, czy biały, czy czerwony, czy czarny, czy, czy czy tamto, czy Japończyk, czy Chińczyk. Wszystko jeszcze przed nami, żeby tylko ta Grodzka przepchała tą ustawę. Pozdrawiam Was, piszcie do mnie, tadeusz małpa drozda kropka p l, odpowiem.